Pani doktor, jest Pani przedstawicielem środowiska medycznego. Co ze swojego punktu widzenia może Pani powiedzieć o transplantologii?
Transplantologia jest nauką, która bardzo ładnie się rozwija. Był moment takiej zapaści, ale w tej chwili znowu się rozwinęła. Jest bardzo istotna, ponieważ dzięki osiągnięciom naukowym możemy coraz większej liczbie ludzi pomóc. Kiedyś było to nie do pomyślenia, żeby przeszczepić narządy, przeszczepić szpik. Zaczęło się wszystko od przekazywania krwi i od przetoczeń krwi, a w tej chwili już naprawdę jest wiele narządów przeszczepialnych, dzięki czemu możemy podarować życie wielu ludziom. I to jest bardzo istotne, żeby wcześniej o tym rozmawiać, żeby właśnie zainteresować młodzież, żeby zainteresować dzieci. Proszę zobaczyć, jakie ogromne znaczenie miała akcja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w udzieleniu pierwszej pomocy. Prawda? Jak wiele dzieci i doniesienia później są, że ta znajomość tego się przydała, czego nie mamy u dorosłych i u osób starszych. Mamy niską stosunkowo świadomość tych rzeczy. Wtedy, kiedy znajdujemy się w sytuacji tragicznej, kiedy ktoś z naszych bliskich ginie i może stać się potencjalnym dawcą, wtedy się z tym stykamy, albo wtedy, kiedy jesteśmy potencjalnym biorcą. Natomiast tak na co dzień, to nie znaczy, że musimy na co dzień o tym myśleć, ale należałoby mieć świadomość tego, że ja, jeżeli jestem dorosły, jeżeli jestem zdrowy, mogę być potencjalnym dawcą wszystkich narządów. Oczywiście ci dawcy wszyscy są badani, żeby nie przekazać jakichś chorób, które by niekoniecznie były korzystne i niestety niektórzy z tego cyklu wypadają. Ale im więcej będzie osób, które będą wiedziały o tym, że mogą zostać dawcami, że te narządy naprawdę są potrzebne. Rozwija się pięknie właśnie teraz przekazywanie narządów osobom bliskim. To jest bardzo istotne, ponieważ nie tylko nerki. Nie tylko nerki, bo trzeba tutaj ani słowo nie padło na temat wątroby, gdzie właśnie w transplantologii dziecięcej stosuje się taką metodę, że część wątroby, na przykład rodzica, jeżeli ona jest zgodna i wszystkie tam warunki odpowiadają, można przeszczepić dziecku i to się wykorzystuje. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo istotne, bo można komuś podarować życie i myślę, że propagować należy już od przedszkola.
Czyli pod taką akcją jak dzisiejsza podpisuje się Pani całą sobą.
Ale rzeczywiście, że tak. Tym bardziej, że tak jak powiedziałam, nasz oddział no niestety był, z jednej strony niestety, bo zawsze to się wiąże z tragedią, ale z drugiej strony stety, bo byliśmy w stanie rozmawiać z rodzicami i przekazać narządy od tych dzieci, które miały uszkodzenie mózgu całkowite i śmierć mózgową. Tak naprawdę to były za każdym razem śmierci mózgowe w momencie wypadku. No niestety to się zdarza i tego nie unikniemy.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, czy w Siedlcach w zakresie transplantologii coś się tutaj, nie wiem, na przykład pobiera organy albo jakieś inne działania prowadzi?
Tak, pobrań jest dużo. Pobrań wcale nie jest tak mało. Ja mogę mówić tylko o swoim oddziale, gdzie tych pobrań nie jest tak dużo, bo i zgonów jest stosunkowo mało i urazów nie jest aż tak, dzięki Bogu, dużo. Natomiast wśród dorosłych te pobrania są wcale nie takie rzadkie. Także szpital w ogóle jest postrzegany, szpital wojewódzki i szpital miejski też są w ogóle postrzegane w tych wszystkich statystykach, które są prowadzone i przez Poltransplant, i przez kliniki, które dokonują przeszczepów. Także nie są to anonimowe jednostki.
I są to pobrania od osób już nieżyjących, tak? Czy również żywych?
Od osób żywych my nie mamy kontaktu, dlatego że tym się zajmuje tylko i wyłącznie klinika, która dokonuje przeszczepów. Oni zajmują się opieką, oni kwalifikują, oni wszystkim. To jest poza takim szpitalem, w którym się nie dokonuje transplantacji. Natomiast pobrania od zmarłych to są u nas.
Dobrze, bardzo dziękujemy.
Proszę.